Witam wszystkich. Ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i prowadzę kanał na YouTube o nazwie P S T V. Chciałbym Was, kochani, zaprosić w najbliższą sobotę, dwudziestego czwartego maja do Lublina na spotkanie z książką patriotyczną i na debatę, która będzie traktować oczywiście o wyborach. Czy po wyborach stracimy wolność? W tej debacie wezmą udział profesor Adam Wielomski, doktor Lucyna Kulińska, Mirosław Piotrowski i redaktor Stanisław Michalkiewicz. Zapraszam serdecznie od dziesiątej przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej trzy w Lubelskim Domu Technika w Lublinie dwudziestego czwartego maja. Czekamy na Was. Wejście wolne, ale oczywiście liczymy na Waszą hojność. Będziemy zbierać wolne datki na pokrycie kosztów sali. Bardzo Wam dziękuję. Zapraszam serdecznie. Będzie można porozmawiać ze swoimi ulubiony, ulubionymi um, autorami, komentatorami i, i po prostu osobami, które znacie i um, oglądacie. To bardzo ważne wydarzenie. Będzie można podyskutować otwarcie um, o tym, co y, będzie działo się pierwszego czerwca, czyli drugą turę wyborów. O tym to będzie też również po to jest robiona ta, to spotkanie, żebyśmy właśnie o tym rozmawiali, dyskutowali, co jest lepsze dla Polski, a co nie. Więc zapraszam Was serdecznie jeszcze raz dwudziestego czwartego maja, najbliższa sobota, Lubelski Dom Technika, ulica Marii Curie Skłodowskiej trzy w Lublinie. Spotkanie z książką patriotyczną, a później targi, przepraszam, później debata, czy po wyborach stracimy wolność. Zapraszam bardzo serdecznie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.